Z dala od lądu i morskich fal. Szczęśliwi wypłynęli sami, a z nimi prawie cały świat. On całował usta koralowe i ukochał swą. On ją kochał, a później porzucił, bo dla innej przeznaczonym był. A ona z tej wielkiej rozpaczy nie mogła uspokoić się i wreszcie tak sobie tłumaczy: pójdę do niego, pomścić muszę się. I przyodziała najpiękniejsze szaty i przyozdobiła swoją piękną skroń i poszła do lubego chaty i namówiła, by popłynął z nią. Płynęli, a noc się zbliżała i z nocą wiatrem fale słał. On ją
Kochał, ona go kochała.
zmusił, ona mu nie dała pójść do brzegu, gdy skierować chciał. Nędzniku wydarła mu wiosło i wrzuciła w niezmierzoną toń. Tyś myślał, że ja przyszłam po to, by się z tobą pieścić, tak szeptała doń. Nazajutrz ranek był ospały, umarzający nad przepaścią toń. Nad brzegiem dwa trupy leżały i wspólnie ściskały.